W nowym odcinku Heroica. Patrzcie, tu są karty Heroica. Heroica. To jest bohater Heroica. No, czerwony. Oto niego zestaw. Jesteś żółty. A to niego zestaw. A niech przeciwnik to Goblin. I generał goblinów. Hurra! A jak się pokona go, to wygrywa sto diament. I oczywiście jak masz inną... O kurczę, przepraszamy, mam problem techniczny. Okej, okay. Jak... A to mapa cała. Stąd się zaczyna, możesz hop, tu, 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 albo tu, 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 walczysz tak. Najfajniej jak walczysz, wyrzucić o to, wygrywasz od razu. To też wygrywasz, to też, jak to, to tracisz jedno życie. Ch- chyba że to będzie generał, to tracisz trzy, a masz cztery. Tu to wygrywasz i tracisz życie. Mapa, tu jest generał i to jak masz inny kawałek, możesz go połączyć, a jak to jest ten duży, to nie. No i dobrze się